Halo, witajcie, to znowu Ryfek. Witam w kolejnym Izaczku. Wracamy do naszego Daily Greed Mode'a, aczkolwiek z małą zmianą. E, już od jutra będą wychodziły odcinki, odcinki podwójne, czyli zagramy sobie Madzią, potem Tainted Madzią, zagramy sobie Kane'em, potem Tainted Kane'em, e, wszystko w jednym odcinku. E, żeby te odcinki były troszkę dłuższe z tego Greed Mode'a, bo są zazwyczaj bardzo krótkie, no i szybciej, żeby go skończyć, bo nie wszyscy Greed Mode'a lubią. E, bardzo spoko mieliście z tym pomysł, aczkolwiek dzisiaj jeszcze zagramy sobie Isaaczkiem Tainted, bo nim nie grałem. E, zwykłe podejście, więc mam nadzieję, że będzie krótsze i wyjdzie o piętnastej. To mi da nie wiadomo co, losowo. Ale syf! Już mi się nie podoba, <laughs> bo ta statystyka za mną zostanie, no i fajnie było, jakby została jednak to dobra, ale sprinkler na start to tu już jest. Badzio dobrze, badzio dobrze, a co kluczyk? E, uuu, All-Star Capik, oczywiście, nawet się nie zastanawiam tam, olać pierdzioszka, jak ja tutaj All-Star Capa mogę mieć, elegancko, elegancko, taki początek to ja mogę mieć. To się nagrywa? Nagrywa, jest czternasta trzydzieści, widzowie, jak to nagrywam, dopiero co wstałem, nie że wstałem z, z, noc, z nocnego spania dopiero co. Z drzemki wstałem, bo dzisiaj to ja nie wiem, kontynuacja zdychania z wczoraj, no może nie aż tak bardzo. Wczoraj to myślałem, że umrę, się czułem, jakby mi ktoś shotgunem w brzuch strzelił po prostu. Ja nie wiem, od tygodnia tak się zbierałem na e, kebaba, w końcu go zamówiłem i potem takie zdychanie miałem. Ja już nigdy więcej się nie będę śmiał e, z kolonistów w RimWorld, bo zawsze mówiłem w RimWorld, jak grałem, że dlaczego osoba z zatruciem pokarmowym jest niezdolna do robienia niczego? Oni to jest tylko lekki ból brzucha. O, <laughs> dobrze by było, dobrze by było. Saraweczka wczoraj drugiego odcinka nie było, ale no mówię, myślałem, że umrę po prostu wczoraj. Dzisiaj jeszcze sobie wziąłem jakiś ibuprom, wiem, że to nie na brzuch, ale mnie akurat dzisiaj <laughs> łeb od rana jeszcze nawalał. Jakieś nudności brały. Ja nie wiem, od kiedy ibuprom jest środkiem nasennym. Wziąłem go i po prostu jak kłoda się położyłem nawet. Nie pamiętam kiedy zasnąłem. Dobrze, że sobie ustawiłem tak w razie W trzydzieści budzików na czternastą dwadzieścia. Mówię, o, taki ostatni moment, żeby zdążyć nagrać Izaczka na dzisiaj. Dobrze Greenwall, więc powinien być troszkę krótszy. Ale Tainted Isaaciem, no, no nie wiem, Tainted Isaaciem to tak może być różnie, szczerze mówiąc. Postać na Greed Mode'a taka, bym powiedział, że przeciętna, bo innymi postaciami rzeczywiście tych itemów możemy naspamić, a to na jakieś przecenie albo coś, tutaj jest ten limit, no nie wiem, może być różnie. E, o tyle dobrze, że ja mam rzeczywiście sprinklera do kupienia, więc ten sprinkler zazwyczaj załatwia sprawę na tym Greed Mode. Jeden z najlepszych itemów aktywnych do kupienia w ogóle w grze e, na Greed Mode'a właśnie. I na zwykłe fale przydatny, i na... Saraweczka, jeszcze nie wstałem, jak gram jak gówno. I na zwykłe fale przydatny, i na e, walkę z gridem mega przydatny jest.
Więc mówię, to mi już jako tako to podejście ustawia. Nie będę miał miejsca na drugi item aktywny, ale czy to jakieś złe? No nie za bardzo, szczerze mówiąc. O Jezu, ty jak ty szybki jesteś. Eee, czarna kupa. Bardzo łatwa, bardzo łatwa. Eee, z tych wszystkich czarnych mimo wszystko czempionów, to szczerze wydaje mi się, że ten z trudniejszych. Ale ogólnie czempioni czarni są mega łatwi, bo no bo po prostu tylko przywołują a to muchy, a to pająki, a e, sami za dużo nie robią. E, od razu idę na falę na Devil Room? No nie, najpierw sobie pójdę po sprinklera rzeczywiście. E, I możemy lecieć na falę Devil Roomową. Tu jest coś ciekawego, konik za darmo jest, no dlaczego nie? Weźmy sobie. Do Curse Roomu wchodzić nie będę, bo żebym stracił tyle zdrowia, że to jest masakra. Kolejny konik, super, opłaca się rozwalać to wszystko. Ty, ale żeście mi dali info pod ostatnim odcinkiem. Nie miałem zielonego pojęcia, że jest jakiś pod, pod, podobno bug, e, gdy... E, ty, co ja, co ja gram w ogóle tutaj? E, jest podobno bug na Camo Undies, na majteczkach. Jaki ty szybki, ty, ja mam speed-upa, a ty mi tak doganiasz jeszcze. Idę czerwone serduszka kupić tutaj zaraz, bo przecież masakra. Co to jest w ogóle dziwna fala na ten, na... Yy, Devil Room, mega trudna. Dobra, ale już sam czarny pinik też raczej luźny. Yy, podobno jest bug, o którym w ogóle nie miałem pojęcia. Jak się ma Camo Undies, yy, majteczki, które miałem w poprzednim odcinku i mówię, a mogłem tego i temu nie brać, mogłem go zmieniać. On nam zwiększa statystyki, gdy wchodzimy do pokoju i zaczynamy strzelać. Chwilowo, ale zwiększa naprawdę o nieźle te statystyki. Podobno, no a na tej postaci Damokles to jeden chyba z najdurniejszych itemów, jaki mógłbym wziąć. Aczkolwiek Lusty Bladzik to jest super item. On mi zwiększa obrażenia gigantycznie, a na tym trybie to jest mega dobry. Póki nie wyjdę z pokoju, to ja mam tego, no, tych obrażeń mega dużo. Dobra, weźmy w razie czego to czerwone serduszko. Lecimy na kolejne piętro, zobaczymy, co tam się trafi. A tu mógłbym sobie skrzynkę odpalić. Podobno ma bug, e, Takama Undies, że nie jest health down, proszę cię. O, ale super. E, a to nawet bym sobie wszedł do Curse Roomu. Może tu będzie jakiś item? Albo dużo bomb. Też spoko. E, C pięterko, lecimy na kolejne. A czekaj, mam sześć coinów, może jeszcze będę miał coś z tej skrzynki. Miejsce na drugi item aktywny. Trochę bez sensu na tą postać, szczerze mówiąc, więc nie będę tego brał. Wezmę sobie część przemiany w Bookworma, lecimy na kolejne piętro. No, miejsce na drugi item aktywny jest spoko, ale zabiera mi miejsce na item pasywny, a na tej postaci tego za dużo nie mam, więc olewam to. Co w Treasure Roomach mamy? H P up z damage upem. H P upa zawsze wezmę, bo mi zwiększy na zawsze te statystyki. Tears Upik tu jest do wzięcia, podwójne efekt działania przedmiotu aktywnego. To jest item do wzięcia tutaj. E, no i kluczyk sobie weźmy. Co mamy w Treasure Roomie? Lump of Coal. Ej, mega dobry item. I blokada pocisków czasami, też dobre. Ale wolę Lump of Coal, szczerze mówiąc. Wracaj, wracając do tego Camo Undies, bo nie powiem w końcu.
E, czemu to ma buga? E, gdy to nam zwiększa te statystyki na ten ułamek sekundy, no na trochę więcej jak ułamek sekundy to działa. E, możemy w tym czasie wziąć item, który zwiększy nam inne statystyki i on nam zwiększy statystyki, myśląc, że bazowo mamy te z Camo Undies. I te zwiększone statupy z Camo Undies zostają z nami wtedy na stałe, podobno. Eee, no i tak możemy tego w nieskończoność używać przy każdym statupie. Mega ciekawe, muszę to wytestować, bo szczerze pierwsze słyszę, tyle razy miałem to Camo Undies. Nie kojarzę, żeby mi ktoś pisał takie komentarze odnośnie tego. Może po prostu jakoś nie zauważyłem, albo rzeczywiście zap- zapomniałem. Ale jeżeli tak by to działało, no to naprawdę super. Następnym razem jak się trafi Camo Undies, koniecznie muszę to e, w ten sposób wytestować, bo to jest strasznie łatwy bug na zwiększenie sobie statystyk do jakichś kosmicznych wartości. A on zwiększa najlepszą statystykę możliwą, czyli tearsy ponad limit, tear delay tak zwany. Jeden z niewielu w grze. Elegancko, elegancko. Dobra, bosiki tutaj mega luźno, ja z tego pokoju nie wychodzę, póki nie muszę i lecimy od razu fala na Devil Room. E, póki mam tutaj już sprinklery naładowane, e, zostawiam sobie oba. E, o, jakie dwa? Trzy sobie zostawiam i lecimy na Devil Roomek, może coś tam ciekawego się nam trafi. No mówię, limit na itemy mamy, więc jakoś mi się szczerze mówiąc nie widzi tutaj e, pójście na Angel Roomy, no bo tutaj mam, drodzy widzowie, połączenie Baja, Baja, czyli Brimstone razem ze Sprinklerem. Jeszcze Lump of Coal, jeszcze, oj, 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 i pod, oj, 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 no jest dobrze, <laughs> jest dobrze, jest dobrze. No cóż, lecimy dalej. Ostatni item, jaki tu by mi się przydał? Jakiś Tears Upik chyba, bo te Tearsy są takie. Obrażenia mamy fajne, jak tylko sobie zbiję parę rzeczywiście monet na walce z gridem, to jest git. Obrażenia są spoko, jedynie teraz, ho, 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 to jest potężny Tears Up, ale mały damage down. I nie wiem, co tutaj wziąć. Range up, luck up, no tutaj bez sensu tej itemy, tutaj naprawdę nie ma nic ciekawego. Kupmy sobie kluczyk po prostu. Zobaczmy, co jest w Treasure Roomie. Shadbombsy. Nawet dobre. Tu mógłbym sobie wyrzucić to, bo i tak ze mną speed up zostanie. Czy ja chcę H P upa? Bo H P up ze mną zostanie i to jest item, który mogę wyrzucić. Ale ten Tears Up, no to jest naprawdę <laughs> jeden siedem Tears Up. Wydaje mi się, że on jest mega dobry właśnie na sprinklerze, więc chyba wezmę tego Tears Upa. I będziemy mieli obrażenia, no ma mało zmniejszone, a Tearsy są bardzo zwiększone. Używamy podwójnie aktywnego. Tego nie widać, ale tu są dwa sprinklery w jednym miejscu. Jestem prawie pewny, że tu są dwa sprinklery w jednym miejscu.
Ty, ale to ma taki, zawsze miało taki mały zasięg na tym Brimstone'ie? No może i tak, no może i tak. Ale to powiem wam, że no... Chyba nie będę miał problemu, żeby wrzucić to podejście na piętnastą. Która jest teraz? czternasta trzydzieści siedem. No to gituwa, gituwa. Dzisiaj oglądałem w ogóle filmik na To znowu oni. To T V Gry dwa zero. O Jezu, nie widziałem was. Akurat jak zacząłem znowu grać w Metina po nie wiem jakiej przerwie, to mi się teraz polecałem filmiki z Metina. Ty, dowiedziałem się tam, że tylko w Polsce Gameforge jest taki uparty na e, streamy i filmy z Metina na YouTubie, a normalnie Rumuni i, i Turcy, e, co nagrywałem tego Metka, to bez problemu sobie wrzucałem z tego filmy, robię na tym kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń i nikt się o to nie przywala. No z jakiej paki to tak działa? Dlaczego tylko w Polsce się tak przywalają? A to nie mam zielonego pojęcia, trochę denerwujące. Bo bym sam na drugim kanale to nagrywał i streamował, a tak to nie mogę. No nic, tu nie ma nic ciekawego, idziemy sobie stąd. Część przemiany w Bookworma, Bookworma przemiana by zrobiła dużo, ale no... Klopsik. Mm, was wysadzam. Sad bombsy, no kurde, opłacałoby się nawet je zostawić na tego yy, grida. Zmieńmy sobie tu itemki. Prezencior bez sensu, to jest dobry trinket, szczerze mówiąc. Ułatwi mi zmianę przedmiotów, bo ja mam item takiego, którego nie chcę zmieniać. Czy Pandora's Box na tym piętrze mi czasem... No dokładnie, nie daje dwudziestu coinów, więc za darmo sobie weźmiemy ten item tak naprawdę. Ty, a ja cię już widziałem. I ja nie powinienem mieć itemów... A, a bo to nie jest aktywny. Ty, dlaczego ja znowu widzę plecak? Nie mam zielonego pojęcia. No nic, mówi się trudno. Zmieniamy itemy dalej, bo ja nadal mam praktycznie tyle samo pieniędzy. Tearsupik, no i to jest to, co chciałem widzieć. Yy, tylko za co? Car Battery nie wyrzucam. Yy, to jest mikroskopijny damage up z mięska, więc ja bym raczej to zmienił. Ty, ale to też jest mały Tears Up. Tears Up zero siedem by mi się przydał. To jest Tears Up zero pięć. To, to zmiany, ja bym powiedział jeszcze. H P Up, który ze mną zostanie, albo po prostu, wiecie co, kupię sobie tych Soul Heartów. Nie będę ich kupował jakoś mega dużo, ale kupię sobie ze trzy. Lecę na kolejne piętro, zobaczymy, co tam się trafi. Ale tak minimum trzy Soul Hearty chciałbym sobie kupić, żeby mieć tego zdrowia troszkę więcej, żeby tutaj nie paść przez przypadek od jakiegoś czempiona. Kolejny Soul Hearcik, super, na dodatek kluczyk. O, o. Range up bez różnicy, One Max Large bez różnicy, Perksy bez różnicy, Addicted bez różnicy, Shot Speed Down bez różnicy, Hematemis bez różnicy, Relax bez różnicy, Shot Speed Down kolejny. Health Up, super! Perksy, no na walkę z tym by się przydały. Range Up, Health Down, aha. Range Up znowu, I'm excited. Health Up znowu, okej. Power Pill. Relax, ależ gówno potężne. Health Up, Range Down, ej super. One Max Large po raz drugi. Okej. Verb. Balls of Steel, super.
Tu mogę sobie wejść za darmo. Relax znowu. Co jest tam? To się nie kończy. Are you wizard? Luck up, super. I found plus health up znowu. Paralysis, nic strasznego. I'm excited. forty-eight hour energy i koniec. Oj, forty-eight hour energy jakbym dostał na walkę z Greedem. Ale to byłaby bomba. Ale to byłaby bomba. Bym miał cztery sprinklery, sześć sprinklerów. O nie, jak to Curse of the Blind? Znaczy, no... Itemy się zmieniają, więc nie wiem na ten drugi item jaki się zmienią, ale oczywiście no, będą sobie je zostawić, jak będą beznadziejne. Eee, health up, okej, zostanie ze mną, wolę ten z małym damage upem. No a tutaj nic nie bio... Powiedz mi, że to jest Chaos Card. Aj, Era Walk. Ale też dobre, szczerze mówiąc, bardzo dobre nawet bym powiedział na walkę z Greedem. Kupmy sobie kluczyk, otwórzmy tę skrzynkę. No i to by było całe piętro tutaj, no nic nie wezmę, no bo widzicie, jak to wygląda. A co najwyżej mógłbym na tobie oddać troszkę zdrówka. Ty już możesz wypłacić po dwóch? Bad trip. A ty po sześciu nie miałeś wypłacać minimum? Może Greed Mode nie działa jak hard mode. Dziwne to by było. I'm drowsy. O, ale to by było dobre. Ale Era Walk jest równie dobre na walkę z Greedem. Ty no, jeszcze żeś nie wypłacił, niemożliwe. Mamy naraz efekt I'm drowsy, a teraz przyspieszenie z I'm excited. Ciekawe, że jedno drugie napisało. Speed down. Uuu, karta strength. No to chyba mamy zwycięzcę na Greeda. Ty, ale dasz w końcu item? Karta Sun, no dobra. Wyleczymy się na maksa i znowu ci oddaję to zdrowie. No ty! Wheel of Fortune do wysadzenia raczej. No w końcu! Aha! Jeszcze pani pogadał, co to jest za dziwny? Jaki w ogóle zgret z niego? Dobra, nieważne. Lecimy sobie dalej. Uj, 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 uj. Jak to was nie zabiłem na strzała? Ale ja mały damage robię, ty. O, bez tego Lusty Blooda to rzeczywiście tam dupy nie urywam tym damage'em. Ale jak Lusty Blood wejdzie, jak wejdzie efekt zaraz z karty Strength na walce z Greedem, no to będzie pozamiatane, mi się wydaje. To jedyne, co mnie dziwi, to że ten sprinkler ma taki mały zasięg. No chyba zawsze rzeczywiście miał taki mały zasięg. Nie wiem dlaczego, ale liczyłem, że on rzeczywiście będzie bił przez całe piętro yy, na tym Brimstone'ie. Jestem ciekaw, czy na niego na przykład wpływ ma... Jak ja tu nie otrzymam obrażeń, ty. Jestem ciekaw, czy na niego ma wpływ nasz zasięg, w sensie range upy. Możliwe, że on ma y, zasięg a la Brimstone Azazela. Boże, jakie to jest głośne w ogóle, jak to cały czas pluje tym Brimstone'em. E, o nie, i bossowie, którzy nie mam zielonego pojęcia, jak działają teraz.
Możliwe, że on ma teraz zasięg e, właśnie tak jak Azazel, że za range upy będzie dostawał większy zasięg na Brimstone. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak rzeczywiście to działało. Aha, fajnie, że to jest do uniknięcia, widzowie. O, ciebie przez całe piętro będziemy bili i powinno być raczej luźno. Co w Devil Roomie? Mam mnóstwo czerwonych serduszek. Walka z Krampusem, jakbyś mi dał drugie Lump of Coal, które by działało, no to jest kałabanga. Seven Seals. Nie, nie lubię tego itemu, więc zostawiamy i lecimy sobie no, na kolejne piętro. Karta Strength, bez dwóch zdań najlepsza karta możliwa na walkę z Greedem. No tutaj sądzę, że chyba te Sad Bombsy jednak zostawię i wymienimy sobie to na jakiegoś może statupa. Tears Upik tu się jeszcze jeden by przydał, albo jakiś mnożnik na obrażenia, albo po prostu duży bazowy damage, bo ja mnożnik będę miał i tak z tej karty Strength, więc duży bazowy damage up też byłby super. Boże, to jest dopiero Sheol. O, to jest duży bazowy damage up. <laughs> No dobra, to sad bombsy wyrzucamy. Jest, jest bailando. Yy, yy. Dawaj health upa, bo to ze mną zostanie. Ja go zostawiam. <laughs> Ale jaja. O, jeszcze więcej damage'a. E, no ale nie za bardzo, nie za bardzo. Teraz to Tearsy. Teraz to bez dwóch zdań Tearsy by się przydały. Nawet nie wiem za jaki item. Bo wszystkie itemy mamy mega dobre. Za to mięsko. Mięsko jest najmniejszym damage upem, jakie posiadam. Mocny Tears Up, zero siedem Tearsy. To, to jest coś, co potrzebuję zamiast mięska. Yy, nic ciekawego. No, Nine Volt mi nic nie da. Bateria może. Chaosik może być śmiesznie. No, mało tu raczej itemów już kupię, ale już zamiast tego mięska zostawię. Może się trafi jakiś item mega dobry e, z Angel Roomu na przykład, dzięki któremu tutaj ogarnę e, kosmiczne obrażenia jeszcze na tym piętrze. Zapomniałem, że ja mam w ogóle to slot zajmuje, a zawsze myślę, że to jest po prostu efekt, który działa. To jest przecież item, który również mi slot zajmuje, więc najprawdopodobniej jak dostanę jakiś dobry item, to to właśnie Chaosa wymienię e, za ten dobry item. Ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów, jak to mówił mój ulubiony villain e, z mojej ulubionej bajki z dzieciństwa. Dobra, tu już mega luźno, o zdrowie jakoś martwić się nie muszę, bo naprawdę tego zdrowia mamy mega dużo. Walka z Greedem, jeszcze z kartą Strength, to będzie wręcz przyjemność. I bardzo dobrze, takiego podejścia potrzebowałem. Ja już mówię, ty no, jak się nie trafi nic dobrego, to No nie będzie łatwo Greeda ogólnie przejść tą postacią, no bo mówię, jakbym nie miał Brimstone'a i Sprinklera, to sobie wyobraź, co tu by się działo. Nawet z Polyphemusem, no tu miałbym takie dobre obrażenia, ale statystyk jakichś kosmicznych bym nie miał. Ale że się trafił. U, tu to jest największy chyba Tears Up w grze, z takich bazowych. Półtora Tears Upa, spory range down i additional range down. Ciekawy jestem, czy to działa na Sprinklera. Eee, huh. Ja może Lump of Coal wyrzucę na razie. Na razie Lump of Coal wyrzucę. Co? zero zero trzy. Jak? Co? What the fuck? Nie, no tu coś nie gra. To jest ten naj... <laughs> Jak to jest największy ty... Ale syf. Dobra, to widzowie, ja się muszę przyzwyczaić do tych tearsów chyba. <laughs> Tutaj nie ma nic do zmiany. Jak tu range down kolejny? Dobra, olewam już te piguły, bo do dupy są. A mówię, chyba ten range wpływa rzeczywiście na sprinklera, nie zdziwiłbym się, jakby tak było. E, zmieniamy te itemki. No to jest tier zero siedem Tears Up, no to ja go nie biorę, no bo po co mi on? To jest potężny damage up tutaj, natomiast z Lusty Blooda, podtrzymywanie obrażeń, ale ja czegoś śmieszniejszego szukam. O! O! Uuu, uuu. O. I Money Equals Power jest świetne, i Technology jest dobre, i Almond Milk. Nie wiem, co wziąć. Teoretycznie miałem Almond Milk już yy, wczoraj, nie? Ale w praktyce mam Lump of Coal i nie mogę powiedzieć temu itemowi nie. No, no jak no? Dobra, Chaosa już zostawię. Wezmę Almond Milka. Strzelamy teraz prześmiesznie. Czy biorę Money Equals Power? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Wydaje mi się, że to jest już koniec naszych zakupów w ogóle w tym całym podejściu. Teraz jedyne co to jakiś może trinket dobry jakby się trafił, to chyba wszystko. No jeszcze Curse of the Blind mi dało, no co za śmieciostwo, na ostatnim piętrze. No dobra, no to tutaj pieniążki zostawiam do maszyny do wpłacenia chyba, bo, bo na co innego tak naprawdę. Eee, całe pięterko, lecimy sobie. Mały zasięg ma ten sprinkler. I ogólnie sprinkler na tym soy milku to on dużo robić nie będzie. Eee, sprinkler lepszy byłby bez soy milka, jestem prawie pewny.
Ale no jak się tra... No nie mógł tego... Jak bym nie wziął tego, no. Co ja bym zrobił bez tego? Masakra. O Boże, co to są za itemy? Nie no, Greed Mode. W ogóle Chaos na Greed Mode jest tak potężnym itemem, że to jest niesamowite. Ja wiem, że w tym podejściu to on akurat prawie nic nie zrobił, się mega dobre podejście trafiło, ale serio. Tak jak Chaosa rzeczywiście na zwykłych podejściach. No można się zastanawiać, czy ten item brać, czy on ma sens w ogóle jakikolwiek. Na Greed Mode bierzcie go zawsze, to jest item wygrywający Greed Mode'a w stu procentach. Nie ma mocniejszego itemu, mi się wydaje, na Greed Mode jak Sprinkler. E, tu są losowe itemy, nie wiem jakie, więc nie biorę ich, bo mi szkoda zdrowia. E, jedyne co tu mogę zrobić, to oddać na tobie zdrówko, ty mi może dasz coś ciekawego. A nie, to nie są losowe itemy, to były itemy z Devil Roomu. A tu co mamy? Roid Rage. A, nic ciekawego, szczerze mówiąc. Karta Full. Magician. Magician też byłby dobry, ale Strength jest lepsze. Kupmy sobie czerwone serducha do maksa. No i niestety, no nie kupię sobie tutaj nic, bo... Kurde, gówno. Curse of the Blind drugi raz. Nad pana synem mógłbym się zastanowić, ale... No coś tak czułem, że go dzisiaj już nie zobaczę. Hangman, odcinam sobie łeb i lecimy na walkę z Greedem już. Całe piętro i całe podejście za nami. No i teraz to, to jest dobre podejście i będzie poniżej trzydziestu minut, poniżej dwudziestu sześciu może minut się nawet uda. Mimo wszystko nie tak krótko jak myślałem, że będą trwały te podejścia na Greed Mode. No to powiem wam, że podwójne podejścia to na luzie mogą do godziny nawet trwać. I dobrze, i bardzo dobrze. Ale y, jeden fajny efekt jest tego, że mamy Almond Milka. Widać, że rzeczywiście działa Car Battery tutaj na tej walce. Widać, że podwójne pociski ma e, Sprinkler, bo jeden Brimstone zakręca naokoło, a drugi tam na przykład strzela kątem prostym i tak dalej, i tak dalej. Jezu, tu jak on pada. Ja zapomniałem, że im dalej będę stał, tym większe obrażenia będę zadawał. To Lump of Coal naprawdę mega dobrze działa na Brimstone'iku. Ja gdzieś to uwaliłem się, czytając to chyba na Platinum Gadzie yy, wiele, wiele lat temu, ale nie wiem, czy to jest prawda, że Lump of Coal zwiększa obrażenia na Brimstone, na Brimstone'ie procentowo, a nie jakoś tam bazowo o ileś. Czyli w dużym pokoju cztery na cztery od ściany do ściany zwiększa nam obrażenia trzykrotnie. Czy to jest prawda? O, tak by było, to to jest fest dużo. Dlaczego ja mam w ogóle Almond Milk i mam obrażenia trzy dwanaście? <laughs> To jest, to jest dużo. Bez Almond Milka miałbym razy pięć obrażeń, miałbym sześćdziesiąt punktów obrażeń na Brimstone'ie. Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Nie no, elegancio, elegancio. Takie greed mody oby były przez wszystkie greed mody. I może mi winstreak nie padnie. Ktoś dobrze napisał, że rzeczywiście Blue Baby, którego tak bardzo się boję na tego greed mode'a, jest postacią tak naprawdę bardzo łatwą na tym trybie, bo no jeden sklep z przeceną na Soul Hearty i za bezcen możemy sobie zwiększyć H P do maksimum. A to było zazwyczaj moim problemem grając na Blue Baby. Ja się tak zastanawiam, jaka postać może mieć jakiś duży problem tutaj. Jak macie pomysł, możecie napisać w komentarzu, która postać jest dla was najsłabsza na Greed Mode'a. Ja szczerze mówiąc nie wiem, bo taki tryb, że raczej każda postać sobie tutaj jako tako poradzi. Lost w dużym pokoju się wydaje taki mega trudny, nie? No bo lościk bądź co bądź tarczy sobie nie odnawia. No lostem to przerąbane chyba będzie najbardziej. Bo kim innym? Nie wiem, nie wiem. czternasta pięćdziesiąt trzy. O, z małym opóźnieniem, ale pewnie wejdzie. No nic, kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować i się widzimy w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się i cześć, pa pa!